Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych, tym razem Volkswagen Caddy trzeciej generacji, czyli auto produkowane bardzo długo, od 2003 do 2020 roku. Z takich ciekawostek produkowane było też w Poznaniu, głównie kombiwan segmentu C, jak także dostawczak, blaszak, oferowany jako 3- i 4-drzwiowy furgon, 4- i 5-drzwiowy kombiwan z 5-6-biegową manualną skrzynią, 6- i 7-biegową automatyczną DSG, napęd na przód lub 4Motion na 4 koła. Długość samochodu to 440 cm, w wersji Maxi 487, szerokość 180 i wysokość tutaj w zależności od wersji od 182 do 187 cm nawet. Rozstaw osi to 268 cm, Caddy Maxi miało 3-metrowy rozstaw osi. Ilość pasażerów od 2 do 7 można było przewieźć. Bagażnik duży, praktycznie można powiedzieć, że szacowany raczej w metrach sześciennych niż w litrach. Co można powiedzieć o samym Volkswagenie Caddy trzeciej generacji? Auto od 2003 roku produkowane. W 2010 roku przeszło gruntowny pierwszy facelifting, zmieniono reflektory, pas przedni, atrapę chłodnicy, zderzaki, wyposażenie, zmieniono silniki wtedy, dodano systemy multimedialne, skrzynię DSG. Kolejna modernizacja w 2015 roku jeszcze bardziej zmieniło, upodobniło do pozostałych modeli Volkswagena. Tutaj ta modernizacja jest też dosyć spora. Przeprojektowano także lampy, wyposażono je w LEDy. Zmieniono wnętrze, tylną kanapę, także tutaj dodano wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa typu front assist czy systemy zapobiegające zderzeniu. Co można powiedzieć o Volkswagenie Caddy trzeciej generacji? Te trzy auta, można powiedzieć, że model na przestrzeni tych lat się dosyć dużo zmodernizował. Wersje wyposażeniowe, było bardzo dużo tych wersji wyposażeniowych. Między innymi podstawowe Starline, Trendline, Comfortline, ale były także wersje limitowane, tak jak Edition 30, Life Tramper, Panamericana, czy Beach, czy Family. Tutaj Można powiedzieć, że zabudowy tego auta mogły mieć różnego typu. Mogły być chłodnie, mogły być blaszanka tak zwana dostawcza, jak i zwykła wersja osobowa tapicerowana. Także tak to wygląda. Co do zewnątrz, na pewno to auto, najstarsze egzemplarze znacząco się różnią od najnowszych, czyli auto z 2003 roku, powiedzmy do 2010 będzie znacząco już powiedzmy starzej wyglądać od aut po pierwszym czy po drugim faceliftingu, które zostały gruntownie przebudowane. Co do zewnątrz, sylwetka charakterystyczna dla vana, kombiwanów, wysoka sylwetka, sporo miejsca w środku, wnętrze przestronne zarówno z przodu, z tyłu, jak i w trzeciej linii nadwozia, trzeci rząd foteli, który pozwalał przewozić nawet 7 osób. Tutaj tego miejsca nie brakuje. Co do silników, tutaj wersje przedliftingowe miały silnik 1.4 o mocy 75 koni mechanicznych, 1.6 102-konny oraz diesel 1.9 TDI, 2.0 SDI oraz 2.0 TDI i także wersja CNG. Wszystkie te silniki były omówione przeze mnie, także ja tutaj nie będę się rozwodził na nimi za dużo. Wersja po pierwszym faceliftingu otrzymała już silniki tylko turbo doładowane właściwie, bo 1.2 TSI o mocy od 85 do 105 koni mechanicznych oraz silniki tutaj Bifuel 1.6 LPG 102-konny oraz 2.0 EcoFuel także na CNG oraz silniki diesla 1.6 TDI, który był nowością o mocy od 75 do 102 koni mechanicznych oraz 2.0 TDI na Common Railu o mocy od 110 poprzez 140-170 koni. I tutaj taka ciekawostka, bo najmocniejszy diesel się rozpędzał w okolicach nawet 8 sekund <laughs> do setki, także można było naprawdę tym vanem poszaleć. Po drugim faceliftingu został dodany silnik 1.0 TSI, tutaj 102-konny, pozostałe silniki 1.2 TSI oraz 1.4 TSI o mocy 125 koni mechanicznych. Silniki 2.0 TDI z SCR-em zostały zmodernizowane także o mocy od 75 poprzez 102, 122, 150 koni mechanicznych.
Także tych wersji silnikowych jest naprawdę całe multum. Były wersje z fabryczną instalacją gazową 1.6, znany silnik, wytrzymały, jak ktoś szuka. Pozostałe najwięcej oczywiście silników diesla, zarówno 1.6 TDI, jak i 2.0 TDI. Polecam wersję dopiero po 2010-2011 rokiem, gdzie zostały te wersje poprawione. Tutaj na pewno trzeba uważać na silnik z pompowtryskiwaczami z początkowych lat produkcji 2.0 TDI, gdyż te silniki niestety miały swoje problemy, jak i te silniki z Common Railem, które były do 2010 roku. Jakie są zalety tutaj Volkswagena Caddy trzeciej generacji? Myślę, że samochód jest bardzo funkcjonalny, przestronne wnętrze, dobre prowadzenie, przeszklenie tego samochodu, dużo miejsca w środku, duży bagażnik, dobra widoczność. Co do wad, no tutaj użytkownicy narzekają na wyciszenie tego samochodu, ale to jest związane z sylwetką oczywiście. Im młodszy egzemplarz, tym to wyciszenie jest lepsze. Nadwozie jest podatne na podmuchy wiatru. No i plastiki, powiedzmy wykończenie wnętrza także nie jest jakiś super materiałów. W najstarszych egzemplarzach może już niestety wykazywać dosyć duże skrzypienie. Co do typowych usterek, tak jak powiedziałem, uwaga na silniki z pompowtryskiwaczami. Tutaj zarówno głowica pękała, mogły problem z turbosprężarkami, z samymi pompowtryskiwaczami. Dodatkowo przy silniku 2.0 TDI na Common Railu trzeba sprawdzić pompę olejową. Dopiero modernizacja po 2011-2012 roku bodajże zmieniło to kompletnie i już i te wersje są niby poprawione. I przy 1.6 TDI zdarzają się problemy z wtryskiwaczami, tak jak we wszystkich dieslach, koło dwumasowe, filtr cząstek stałych. Przy silniku starszych egzemplarzach 1.9 TDI tutaj uwaga na zużycie także panewek. Co do silników benzyniaków 1.4, 1.6 lubią spalać olej. Dodatkowo silniki z początkowych lat produkcji 1.2 TSI, EA 111 oznaczone symbolem, tutaj uwaga na rozrząd, także na spalanie oleju.
Na pewno warto wybierać jak najmłodszy egzemplarz. Silnik 1.4 TSI także jest polecany z silników diesla 1.6 TDI oraz 2.0 TDI po 2010-2011 rokiem jak najbardziej. Co do takich usterek jeszcze pozostałych, zdarzają się problemy z czujnikami, z elektryką ogólnie, ale to wszystko zależy. Najstarsze egzemplarze to już będą grubo wyeksploatowane wozy z przebiegami nawet pół miliona kilometrów. Przy skrzyni DSG no trzeba zwrócić uwagę na jej serwis. Jeżeli auto ma w okolicy 150-200 tysięcy, to już często ta skrzynia wymaga już jakiejś regeneracji, napraw. Co do samych samochodów, najtańsze egzemplarze to cena nawet poniżej 10 tysięcy. Będą to auta oczywiście już prawie 20-letnie, z 2003, z początkowych lat produkcji. Poliftingowe samochody od 2010 roku to okolice nawet 30 tysięcy. No, najnowsze egzemplarze z ostatniego liftingu, po drugim faceliftingu po 2015 roku, to cena już grubo powyżej 50-60 tysięcy złotych. Także nie jest to dosyć tani samochód do przewozu towarów. Na pewno podsumowując, Volkswagen Caddy trzeciej generacji to szczególnie modele po faceliftingu w 2010-2015 roku. Udany samochód pełniący rolę zarówno rodzinnego, jak i małego dostawczaka. Dużo wersji silnikowych, dużo serwisów, które umie naprawić ten samochód, bo jest to sprawdzona technologia Volkswagena. No i auto produkowane w Poznaniu, także sporo egzemplarzy krajowych z udokumentowaną przeszłością możemy taki samochód znaleźć, ale wiadomo, że będzie on droższy od samochodów sprowadzanych. Także to by było na tyle odnośnie Volkswagena Caddy trzeciej generacji. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.